Dziś wielkie święto w całej Polsce, ale nie tylko w Polsce, także i w innych krajach. Gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy rozpoczął się w Muszynie we wczesnych godzinach porannych. Tutaj już za chwileczkę, już za momencik rozpoczniemy program artystyczny w wykonaniu zespołów wokalnych działających przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Muszynie, ale tradycyjnie też odbędą się tutaj licytacje gadżetów WOŚP, ale także przedmiotów przekazanych przez ludzi wielkiego serca, którzy chcieli włączyć się w, ten, w tę wspaniałą akcję charytatywną, ale także jest kiermasz słodkich wypieków, jest dużo przedmiotów, które można również zabrać do swoich domów za symboliczny grosik, a dzięki temu wesprzemy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.